Zielone Świątki, czyli zesłanie Ducha Świętego. Obrzęd zielonoświątkowy, który właśnie widać, odbywa się za mną, Królowa Pól, czyli wchodzimy z okresu zimowego w okres letni. Gospodarze szukali kobiety, dziewczyny, przepraszam, młodej, pięknej, z którą obchodzono gospodarstwa, żeby był urodzaj na polu. Dzisiaj mamy też dla Państwa przyszykowanych szereg warsztatów zielarskich, kulinarnych, również warsztaty wyrobienia dziegciu. Więc myślę, że dużo wspaniałych, ciekawych, inspirujących atrakcji związanych właśnie z obrzędem zielonoświątkowym, takich etnograficznych, tradycyjnych, ludowych, gdzie chcemy te wszystkie obrzędy, ale też mówić o ziołach, które mają różne zastosowania, przypominać osobom starszym, ale też uczyć młodzież, do czego jest na przykład zastosowanie takiego dziegciu, które można było sobie dzisiaj samemu zrobić z kory brzozy. Jak również mamy bardzo dużo wystawców oraz można posmakować i kupić dużo produktów naszych regionalnych, bardzo smacznych, lokalnych. Jak również mieliśmy przegląd śpiewaków ludowych, gdzie jury wyłoniło kompanię męską oraz długołęczanki, które pojadą do Kazimierza i trzymamy za nich mocno kciuki, żeby przywieźli dla nas zwycięstwo.
Pani Julio, skąd u Pani te zamiłowanie do folkloru, do tego śpiewu takiego tradycyjnego, ludowego?
Wydaje mi się, że to zamiłowanie wynika po prostu z zamiłowania do wsi. Mm, Niestety nie wychowywałam się e, na wsi tak na co dzień, natomiast e, moi dziadkowie mieszkali e, na wsi i każde wakacje, wszystkie święta zawsze się w nich spędzało i jestem po prostu do tego ogromnie przywiązana. I myślę, że stąd się wzięła też mo- miłość potem ogólnie do kultury ludowej. <laughs>
Proszę mi powiedzieć, czy ciężko się śpiewa takie pieśni, że tak powiem, ludowe, tak? Bo to jest zupełnie inny gatunek niż jakieś tam popularne, yy, czy jakieś tam hip-hopy, powiedzmy, i tak dalej. Czy ciężko jest śpiewać?
Hmm. Na początku może się wydawać, że tak, ale wydaje mi się, że jeżeli zaczniemy rozumieć, o czym śpiewamy i dlaczego to robimy, to wychodzi to po prostu naturalnie i myślę, że nie przyniesie to jakiejś specjalnie wielkiej trudności. <laughs>
Rozumiem, że takie śpiewanie to jest też pewna taka lekcja historii.
E, Oczywiście, że tak, bo niektóre pieśni są naprawdę stare i e, czy to się spotykamy z językiem, który jest e, archaiczny, em, czy też w ogóle historie, które poznajemy w tych pieśniach, e, dają do myślenia, dlaczego tak było. Człowiek zaczyna drążyć e, i Pewnych faktów się dowiaduję.
Te pieśni, które pani śpiewa, skąd one są?
E, Te pieśni, które mam, e, są od e, z zespołu Długołęczanki z Długołęki e, i mam je em, dzięki pani Alinie Sienkiewicz, która jest kierowniczką zespołu, także ona mnie uczy, opowiada o tych pieśniach i dzieli się ze mną doświadczeniem.
Skąd zamiłowanie akurat do folkloru, do muzyki ludowej?
A miły pan, ja już jestem tak w latach pod siedemdziesiątkę. Długo już śpiewam, długo, długo. I cały czas zbierałem te przyśpiewki, nazbierałem tyle. Później ta słynna konopielka, którą ode mnie ona wyszła, rozpoczęła to całe Eurowizję. No i tak dalej. Byliśmy już w kilku miejscach. Teraz spotkałem tych miłych panów swoich, sąsiadów. Oni są wprawdzie młodsi, ale jakoś się układamy między nami bardzo dobrze. No i śpiewamy. A skąd ta chęć? To chyba z urodzenia.